Katarzyna Cichopek i Marcin Hakiel są siebie dumni. Będą znowu razem. Katarzyna Cichopek i Marcin Hakiel przeżyli trudny rok, rozstanie, rozwód i nowe związki. Choć Katarzyna Cichopek i Marcin Hakiel poznali się w Tańcu z Gwiazdami, nie zawsze tanecznym krokiem szli przez życie. Po 17 latach związku, a 14 latach w małżeństwie, para ogłosiła w marcu tego roku, że się rozstają. Towarzyszyło przy tym mnóstwo emocji, zwłaszcza kiedy Marcin Hakiel ogłosił w programie Miasto Kobiet, że Kasia chciała więcej wolności, a potem ta wolność miała imię. Atmosferę do czerwoności rozgrzała przy tym Paulina Smaszcz, która rozżalona wyciągnęła na światło dzienne wszystkie sekreciki. Przy okazji też ujawniła, że Kasia i Maciej Kurzajewski pracujący przy programie Pytanie na śniadanie są parą. Co tu się działo? Marcin Hakiel nie próżnował i szybko znalazł sobie uroczą, tajemniczą blondynkę, która zaleczyła jego rany po rozstaniu. Z kolei Kasia i Maciej przeszli na kolejny etap związku i na palcu aktorki można podziwiać piękny pierścionek zaręczynowy. Wszystko wskazuje na to, że relacje byłych małżonków są na tyle dobre, że są w stanie funkcjonować obok siebie. Czyżby zadziałała na nich magia nadchodzących świąt? Wszystko na to wskazuje. Trzeba przyznać, że Cichopek i Hakiel zawsze dogadywali się w kwestii opieki nad dziećmi i ich wspólnego dobra. To dlatego zdecydowali się na naprzemienne wychowywanie dzieci w trybie tygodniowym. Teraz, jak donosi tabloid, oboje są dumni z systemu, jaki wypracowali i tego, że sumiennie wywiązują się z rodzinnych obowiązków. Zgodnie działają na rzecz rodziny i dzieci, mówi źródło serwisu Jastrząb Post.